To chciałabym, żebyście dużo bardziej właśnie świadomie wybierali to, na czym się koncentrujecie, bo nasza energia podąża za uwagą, tak? Czyli czasami bardzo fajnym rozwiązaniem jest po prostu wycofanie swojej uwagi z destrukcji i to już jest bardzo duży sukces. I w tym momencie chciałabym podkreślić to, że w ogóle my jako ludzie zbyt często nie doceniamy mocy bycia w tu i teraz i mocy bycia sobą. Jeżeli chodzi o tu i teraz, zobaczcie sami, zbyt często jesteśmy w przeszłości, a jeżeli jesteśmy w przeszłości i wspominamy coś, co nas zraniło, to tak naprawdę ranimy się za każdym razem ponownie. I bynajmniej nie chodzi mi, broń Boże, o to, żeby coś wypierać, bo ja wręcz odwrotnie uważam, że trzeba dożywać swoich traum, uwalniać je, rozbrajać, uzdrawiać, na pewno nie wypierać. Ale jeżeli jakieś zdarzenie z przeszłości przepracowałaś już 200 razy i cały czas do niego wracasz, bo on mnie zdradził, bo on mnie skrzywdził, bo to jego wina, bo ojciec, bo matka, bo były, bo ex, bo teściowa, bo pracodawca. To za każdym razem, kiedy wracasz do tego doświadczenia, ranisz się ponownie. To zupełnie nie ma sensu. Za każdym razem, kiedy wybiegamy z kolei w przyszłość, to bardzo często też lękamy się najpierw o swoją przyszłość, potem o przyszłość swoich dzieci i właśnie nie doceniamy mocy bycia w tu i teraz.
Dołącz bezpłatnie do najsłynniejszych ekspertów Flow w jednym wydarzeniu online. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Younity Poland.